A wiecie, co jeszcze pisał Kneipp? Że jak jesteście chorzy, ciężko chorzy, przewlekle chorzy, to wcale nie trzeba wydawać wielkich pieniędzy, bo w jego czasach też byli lekarze, którzy zdzierali mnóstwo kasy z tych swoich chorych i tylko ich egzystencja polegała na tym, żeby jak najwięcej się nachapać. No, w dzisiejszych czasach też tak jest.
Jak też byli, tak jakby teraz byli.
<laughs> Nie, nie, teraz są sami uczciwi, wspaniali lekarze. Im nie zależy na kasie, tylko na dobru chorego.
Nie no, tak.
No więc powiedział, że można kłaść, tak się to nazywało, kłaść na siebie lnianą koszulę namoczoną w wodzie z solą.
No.
Co to jest uszyć sobie lnianą koszulę? Wycinasz po prostu w kształcie litery T, rękawy zszyjesz tak o, po prostu. Lniany materiał można kupić bez problemu. Nawet w takich resztkach materiałowych, w takiej, czy w hurtowni materiałów. Kupcie sobie po prostu kawał lnu. Albo zamówcie u dziewczyny, która szyje poduszeczki z gryki. Ona ma mnóstwo lnianych tkanin. I po prostu uszyć na siebie lnianą koszulę. Byle jaką. No, otwór na głowę wyciąć, nawet nie trzeba go obrębiać. Takie rękawy, żeby były za łokieć. I teraz ta koszula, żeby tak sięgała do pół łydki. Żadnych tam więcej udziwnień, niczego. Ani guzików, ani zamków, nic.